Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj będzie prezentacja kolejnego samochodu, który jest na sprzedaż, pomimo tego, że nie pochodzi on z mojej oferty, to myślę, że warto go właśnie pokazać, ponieważ jest w bardzo fajnym stanie i być może ktoś z moich widzów będzie chciał taki egzemplarz zakupić. Także zapraszam do oglądania. Jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z egzemplarzem z osiemdziesiątego trzeciego roku, czyli jest to F S O sto dwadzieścia pięć P, ponieważ jest to pierwszy rok, kiedy F S O straciło licencję do używania logo Fiat. Dlatego mamy tutaj szereg różnic w porównaniu do wcześniejszych modeli, jeśli chodzi o ten samochód. I takie najbardziej charakterystyczne, które gdzieś tam rzucają się w oczy, to jest to na pewno brak emblematu licencja Fiat na błotniku. Do tego mamy również inną kierownicę, ponieważ mamy tutaj już kierownicę z ozna-, z oznaczeniem F S O oraz oczywiście na przednim grillu nie mamy już znaczka Polski Fiat, tylko znaczek F S O. Później jeszcze zaczęto dawać też koła z plastikowymi dekielkami, natomiast tutaj mamy jeszcze chromowane, więc jest to taka typowa przejściówka z tamtych lat. Przechodząc już stricte do tego egzemplarza, to jest to Fiat w wersji jeden pięć C, czyli taka, można powiedzieć, najbardziej uboga odmiana tego samochodu, bo jak widzicie, nie mamy tutaj choćby nawet listew bocznych na tym samochodzie. Natomiast co jest ważne w tym egzemplarzu i według mnie jest najważniejsze i najbardziej zachęcające do jego zakupu, to pięknie zachowane, słuchajcie, wnętrze w brązowym kolorze, co również jest nie takie oczywiste, ponieważ występował też czarny Sky, natomiast w mojej ocenie ten brązowy jest bardziej unikatowy i na pewno lepiej wyglądający. Także słuchajcie, tutaj to wszystko było pod pokrowcami, jak właściciel mi opowiadał, on niedawno je dopiero ściągnął, także praktycznie wyglądają te fotele jak nowe. Tutaj oczywiście ten samochód cały czas stoi w garażu, nie był jakoś specjalnie przygotowywany do sprzedaży, więc musicie mi wybaczyć, że jest tutaj lekki nieporządek. Natomiast słuchajcie, te fotele, ta kierownica i to wszystko, wygląd deski, która nie jest w ogóle spękana, co też jest rzadkością, naprawdę zachęca do zakupu tego samochodu. Przebieg to jest dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, jest to pierwsza setka, która idzie w tym aucie, choćby sądząc nawet po stanie wnętrza, jest to jest tak na pewno, także tutaj z czystym sumieniem mogę o tym zapewnić. Podsufitka wygląda również bardzo ładnie.
Także tutaj wszystko jest ok. Skrzynia czterobiegowa. Zobaczcie na te boczki, na rynienki, które zawsze lubiły się w tym modelu odkształcać. Tutaj wyglądają fajnie, więc nie ma się do czego przyczepić. Przejdziemy sobie jeszcze do przedziału pasażerskiego. Zobaczcie na kanapy. Naprawdę wyglądają fajnie. Jest jeszcze piękny zapach charakterystyczny do takich samochodów w środku. I zobaczcie na ten boczek. On jest delikatnie odkształcony, natomiast takie coś, takie odkształcenie to jest nic dla tego samochodu, także nie ma się czym przejmować. Rynienki wyglądają bardzo fajnie i to jest ważne. Jeśli chodzi o stan zewnętrzny tego samochodu, to do ideału mu troszkę brakuje, natomiast jest w większości w oryginalnym stanie i wygląda naprawdę bardzo fajnie. Pierwsza rzecz, która tutaj rzuca się w oczy, którą warto byłoby się zająć, to jest ten błotnik lewy. Zobaczcie, jest tutaj troszeczkę zagięty w tym miejscu i tutaj na tym przegięciu również jest zagięty, więc myślę, że warto byłoby to po prostu zrobić blacharsko, wyciągnąć jakiś spec od blacharki, na pewno zrobiłby to tak, że byłoby nieinwazyjnie. Natomiast pewnie bez lakierowania tego błotnika się nie obejdzie, więc to trzeba byłoby zrobić, żeby doprowadzić go do stanu idealnego. Przejdziemy jeszcze dalej. Tutaj widać, że na prawym progu, na łączeniu go właściwie z, z błotnikiem była jakaś ingerencja blacharska. Zostało to zrobione troszeczkę nieumiejętnie, więc warto byłoby to poprawić. Idziemy dalej. Tutaj jakieś drobne zagięcie, zobaczcie, na tym narożniku, natomiast to jest do wyciągnięcia bez lakierowania jak najbardziej. I jeśli chodzi o jakieś takie główne mankamenty, to myślę, że byłoby to na tyle. Natomiast słuchajcie, te mankamenty są, można się nimi zająć w późniejszym terminie. Natomiast samochód jest sprawny, jest jak najbardziej jeżdżący, więc jest to auto, którym możecie już dzisiaj sobie wyruszyć na jakiś zlot czy na spotkanie z fanami właśnie tej marki. Natomiast te rzeczy, które Wam pokazałem, to one są. Chcę Wam o tym powiedzieć, żeby nie było rozczarowania na miejscu, ale wiadomo, że można się nimi zajmować w wolnym czasie po prostu. Samochód, jak widzicie, jest jeszcze na czarnych tablicach, co dla niektórych będzie zaletą i można te czarne tablice jak najbardziej zachować. Są na to sposoby, natomiast jeśli chcecie, to jest już zrobiona też przygotowana biała karta dla tego auta, więc można go bezproblemowo zarejestrować na zabytek. Jeśli chodzi o stan blacharski, to słuchajcie, tutaj od spodu nie ma się do czego przyczepić. Zobaczcie na mocowania resora, choćby nawet są mega zdrowe. Tutaj, gdzie wkładamy podnośnik, też jest super, nie ma żadnej korozji. Z tej strony patrząc, również jest cały zdrowy, nie ma żadnych nalotów korozyjnych. Także jeśli chodzi o blacharkę, to myślę, że tutaj nie trzeba byłoby zbytnio w nią w żaden sposób ingerować.
Również z tyłu, zobaczcie, wszystko naprawdę fajnie wygląda. Widać, że jest to taki egzemplarz typowo wyrwany gdzieś z garażu i nie ma tutaj za bardzo odstępstw od oryginału. Odpalimy go sobie jeszcze, ponieważ bardzo fajnie chodzi tutaj silnik. Jak widzicie, mamy tutaj radio Safari sześć i dodatkowo mamy jeszcze obrotomierz. Damy mu troszeczkę ssania, bo jest jeszcze zimny. O, dobra, i teraz będzie ładnie chodził. Mamy tutaj jeszcze dołożony obrotomierz, także jest to też fajny akcent. Przejdziemy go jeszcze dookoła, pokażę Wam, jak wygląda bagażnik w środku. Tutaj te wszystkie nadkola są zdrowe. Wnęki, z tego co upatrzyłem, są zabezpieczone minią. Także warto byłoby może też tutaj ładnie jakoś to zakonserwować, tak żeby miało fajny efekt. Natomiast tutaj jest wszystko zdrowe, nie ma się do czego przyczepić. Zobaczcie sobie na wnękę koła zapasowego. Wszystko tutaj wygląda fajnie. Obejdziemy go dookoła. Także słuchajcie, tak jak mówię, samochód wygląda jak na załączonym obrazku. Jest to opcja dla kogoś, kto chciałby sobie to auto doprowadzać powoli do ideału. Natomiast jeśli chcecie, to wejdźcie na w w w kropka szafran inwestycje kropka p l. Tam macie całą ofertę wraz ze zdjęciami, z, ze szczegółowym opisem. Oczywiście to auto możecie sobie zamówić z dostawą do domu, ale też jeśli chcecie, my na przykład jako Szafran Inwestycje możemy się zająć doprowadzeniem tego samochodu do ideału dla klienta, który będzie zdecydowany. Jest to kwestia oczywiście dogadania warunków, natomiast jak najbardziej taka opcja tutaj wchodzi w grę. Nie jest to samochód z naszej oferty, ale na Szafran Inwestycje znajdziecie jego opis wraz z danymi, z kontaktem do właściciela, z którym możecie się bezpośrednio kontaktować w sprawie zakupu. Samochód stoi w Krakowie, także można go oglądać, ale tutaj na pewno prosimy o kontakt osoby tylko i wyłącznie poważnie zainteresowane. Także ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądnięcie tego materiału i zapraszam na kolejne filmy. Hej!